Grzesiu tutaj się dyplomem chwali. Dzień dobry, dzień dobry.
Nie chwalę się, nie tym się nie chwalę.
Czy tu nie ma czym się chwalić? Te oceny to takie na styk.
Znaczy tak, oceny to... A komu po co oceny przeglądać, jak inżynier jest, magister jest.
Dokładnie. Jesteśmy w Złotoryi, idziemy do notariusza, kupujemy kawałek ziemi.
No, po co?
Ile dokładnie? Hektar.
Półtora hektara.
Blisko naszego domu. Piękne miejsce. Aż żal, że na tym polu się nie wybudowaliśmy przy lasku.
Oj, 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 oj.
Ale no nic, Grzesiu będzie tam uprawiał, będzie, co tam będzie rosło teraz? Co tam zasiejesz?
Nie wiem.
Jeszcze nie wiesz? Myślałam, że już wiesz.
Jęczmień chyba.
Jęczmień. No to będzie browar, a dom już mamy. Patrząc na te przepisy, to już może dobrze, że dom mamy. No bo teraz to byśmy...
No, a ja się muszę tłumaczyć, że jestem rolnikiem, co nie? O to chodziło z tym dyplomem. U notariusza.
Tak, tak, bo inaczej nie można, nie mógłbyś kupić gruntów rolnych, tak?
Tak. No.
No, pozmieniało się trochę w prawie. Dobra, lecimy, bo już mamy mało czasu. Myślałam, że jest odrobinę cieplej u nas przez te wielkie okna, tak się nagrzewa. Grześko z rana. Umowy podpisane. Grzesiek jeszcze został i czeka na akt, a ja idę do kwiaciarni po słoneczniki, jak będą. A tutaj rynek w Złotoryi, akurat kwiaciarnia jest zamknięta, znaczy jest karteczka, zaraz wracam, więc chwilkę mogę poczekać, nie za długo. Co? Mamy to?
Co? No mamy to.
Akt notarialny.
Mamy to.
Można wracać.
No. Można siać, orać.
Można wracać, można spłacać, można orać.
Trzeba do Excela wprowadzić.
Tak, Grzesiu tutaj skrupulatnie w naszym związku wszystko podlicza, wszystko.
To po pierwsze. Ja mam wszystko wypisane i...
To znaczy, no nie rozliczasz mnie z każdego kwiatka, ale takie
Nie, no to są... Słuchajcie, to nie wszystko, tylko grubsze kwoty, żeby wiedzieć, czy na koniec miesiąca będzie, czy nie będzie.
toniemy czy idziemy.
<laughs> Czy trzeba coś kombinować, czy nie.
Ostatecznie w tamtej kwiaciarni się nie doczekałam, ale kupiłam w innej. Piękne słoneczniki. Szybkie zakupy jeszcze po drodze na wsi w moim ulubionym sklepie w Samie. I co my tu mamy? Pieczywko. Grzesiek mówi, daj kabanosa, bo głodny po drodze. Ale pod spodem mam piękny boczek, samo mięso i jeszcze cieplutki.
O. Cieplutki?
Ciepły, naprawdę, dam ci dotknąć, ciepły boczek.
Z wędzarni?
O, ciągnij.
O, ale kabanos gruby.
No, dziękuję, dziękuję. <laughs> Zabierz się do domu, ja wezmę. Ja wezmę kabanosy i boczki.
A, to dobrze, sama sobie kupujesz, a ja ci...
A ty mi wręczasz.
A ty mi drzwi zamykasz i żebym ci wszedł z nimi.
<laughs> Tak, dokładnie. Patrzcie, jaki romantyk. Codziennie dostaję. Codziennie przed pracą. Liwcia przejęła kwiatki i pyta się, czy to z pola, czy z kwiaciarni. Musimy sobie posadzić słoneczniki w przyszłym roku, co? To jest świetny pomysł.
A z jakiej to okazji?
Jakiej to okazji? Bez okazji.
Czego?
Kupiłam, bo wiesz, że mama kocha kwiaty, tak?
O! Nie wiem, czy te nożyczki dadzą radę. Lubicie słoneczniki, dzieciaki? Jakie są wasze ulubione kwiatki?
Nie wiem. Róża. Mama, zobacz, największa.
Róża?
Róże i słoneczniki w takim bukiecie.
A róże to w jakim kolorze? Czerwone, białe, różowe?
Wszystkie.
Wszystkie.
Fioletową
Wykupiłam wszystkie słoneczniki, ostatnia siódemka. Chciałam 10, ale myślę, że i tak fajny bukiet się stworzył. Szybka kawka, pączuś i będziemy gotować. Tutaj już się gotuje barszczyk, moja mama nastawiła.
A my już jemy pączuszki.
To też, wy też jecie pączuszki. No pewnie, wszyscy to wszyscy, nie?
Pycha.
Pycha.
Posypam z lukrem.
Z posypką, z lukrem. Ja mam chyba ze śliwkami w środku. Dobra, kawa wypita, czas się przebrać i do garów. Dzisiaj w planach co mamo mamy?
Gołąbeczki.
Gołąbki, ale takie tradycyjne, zawijane. Wieki takich u nas nie było. I dwa sosy. Będzie sos z leśnych grzybów i będzie sos pomidorowy dla dzieci. Kapusty jeszcze nie parzyłyśmy. Ja patrzę, jak mama robi, czyli najpierw tego głąba usuwasz, tak?
Tak.
A później dopiero
I później wkładam do garnka i odwracam.
głąbem do dołu czy obowią?
Głąbem pierw do dołu, a później sobie obracam, ściągam liście i tyle.
Obraca się. I zobaczycie dalej. Mamy tutaj ponad kilogram mięsa, dokładnie kilogram i 400 gramów. Jest to mielona karkówka i na tyle mięcha 700 gramów ryżu. Starczy? Starczy. Więc ryż będziemy zaraz gotować. A to czym doprawimy? Sól, pieprz, czosnek, ty zawsze dajesz.
Daję czosnek. Nie? Pięknie schodzi kapustka.
Ta kapusta nazywała się, że jest typowo gołąbkowa. Ona taka bardziej płaska, nie? No ale...
To jeszcze troszeczkę musi się sparzyć.
Powiem Ci tak, tak to gołąbki ja mogę robić, bo ja nagrywam, <laughs> a Ty robisz. Ja tylko ryż nastawiłam i mięso naszykowałam.
To nie jest nic trudnego. O.
Piękne. No, wyjdzie ich trochę. 2 dni będziemy jeść chyba.
Ale to jest dobre jedzonko.
Gołąbki dobre i na świeżo, i później odsmażyć na smalczyku na przykład, na patelni. A, pokażę Wam. Tutaj już mamy też sos gotowy. A, no to robię coś, bo ja zrobiłam sos, więc nie ubijam się tak do końca. Ciasno? Układasz ciasno, nie?
Tak.
Później to będziemy zalewać bulionem i czosnek jeszcze do tego mówisz, że wciśniemy, tak? Do wody.
Tak, do wody i będziemy tak gdzieś do pół godziny dusić. W szybkowarze zawsze robię, nie robię w takim, nie?
Właśnie ja muszę sobie kupić szybkowar. Jak na razie to kupiłam, jak się nazywa to do soków na indukcję?
Sokownik.
Sokownik na indukcję. Fajna sprawa. I nie był taki drogi, bo chyba 120 zł za niego dałam, a duży, 8 litrów.
Czym większy liść, to więcej wchodzi farszu. A w te mniejsze to już będzie.
U nas dzieci uwielbiają tą kapustę z gołąbków.
To jest gołąb.
Mamy całe naczynie, 5-litrowe, 5 albo 7, nie wiem. Chyba 5 bardziej, 5,4 chyba. Ale jeszcze trochę nam zostało mięsa. A tutaj stygnie barszczyk, za oknem słońce, chociaż dzisiaj jeszcze temperatura bez szału, ale idzie ciepełko do nas, więc panowie, mam nadzieję, że skończą w końcu żniwa. I tak wyglądają nasze gołąbeczki. Próbujemy. Dzieci już jedzą. I jak dzieciaki? Dobre? Nie ma czasu powiedzieć, bo tak zajadają. Nie będę ich nagrywać przy jedzeniu. Ale chyba smakuje, co?
Nie nagraj.
Nagrać cię? Nie, jedz sobie spokojnie. Pokazać cię? Kapuchę uwielbiasz, co?
My z pomidorowym, a w międzyczasie zrobiłam sos grzybowy, więc to jest porcja dla męża. Czekamy jeszcze na lifcie, pobiegła po swój aparat. W torebce kapusta pekińska, marchewki i ruszamy na Grapę. Nie byliśmy od roku i trochę się stęskniliśmy za tym miejscem. Aparat masz? Możemy jechać, tak? Dobra, to wskakuj. Chyba u fryzjera były niedawno. Dobra, dostaliśmy zgodę na karmienie marcheweczkami.
Mama, ona chce.
<laughs> No tam idź do Liwii.
Daj mi. Jedną, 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 jedną.
Chodź tam pójdziemy zobaczyć. <laughs> Chyba musisz jej dać.
Mama, daj mi. Mogę jeszcze jedną, bo tam są dwie białe.
Tak.
Ja też.
Tak, tak.
I czarne.
To chodźcie. Tak, chodź z nami.
O kurczę, ich jest więcej.
Widzicie? Nawet nie mamy po jednej marchewce.
Chyba jedną białą.
O. Widzisz, jaka czarna? Nie odpuszcza.
Owca. Mogę dać jednej takiej ślicznoczce.
Ojojojoj, jaka ładna.
Oj, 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 a może marcheweczkę? Pani zechce. Ja chcę tej dać, ona taka ładna.
Nie wiem. No. O. Ja chcę z tą małą zdjęcie.
A to nie nie.
Ale tutaj jest bardzo dużo alpak. One sobie chodzą luzem. Ja już nie mam, ja już nie mam. Wszystko wam dałam. Cisza, spokój. Na parkingu 3 samochody, więc naprawdę wam polecam. Rancho Grapa, miejscowość Pielgrzymka koło Złotoryi na Dolnym Śląsku. No zdecydowanie za mało tych marchewek wzięliśmy.
Mama nie.
Wszystko zjadły. Nie zdążyliśmy jeszcze pójść do Danieli, ale tu już hasło plac zabaw padło, to idziemy chyba na plac.
Jaki zdaniem, co?
Rozpoznają nas. Już nie mamy jedzenia. Ta jedna nie może się od nas odczepić. No chyba musimy zabrać ją do nas. O, osioł, ale osioł daje głos.
Osioł tak robi?
Osioł tak robi z natury, wiesz? Jemu się nic nie dzieje. A ta wraca z nami jak nic.
Co dzieje?
Patrzcie, ciągle, ciągle za nami idzie i torebkę mi sprawdza, czy aby na pewno nie mam już nic.
Co mu się dzieje? Co mu się dzieje? Co mu się
Do samej bramy, do samego wyjścia nas odprowadziła. I koniec wycieczki. Janek, rolnik z krwi i kości, na koniec się pyta, czy jeszcze może zerknąć na ziemniaki, bo tutaj komuś rosną. No idź, idź, zobacz, tylko nie wchodź w pole.